G K M na zakazie w Gorzowie, oprawa Apatora, Polonia w Ostrowie. Zapraszam na kibicowskie podsumowanie ostatniego tygodnia. Zanim przejdziemy do materiału, to mam dla Was ważną informację. Ruszył mój Instagram, na który będziecie mogli wysyłać mi zdjęcia, filmy, informacje, ciekawostki, czy po prostu będziecie chcieli się ze mną skontaktować. Dzięki Waszym treściom moje filmy będą obszerniejsze w różne kibicowskie materiały, a co za tym idzie, ciekawsze. Zapraszam do obserwacji Instagrama i dzielenia się swoimi kibicowskimi przeżyciami. Dzisiejszy film zacznę od podsumowania niedzielnego meczu na Stadionie Miejskim w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie Ostrovia podejmowała Polonię Bydgoszcz. Na trybunach zasiadło pięć tysięcy trzystu pięćdziesięciu pięciu kibiców, w tym około pięciuset głów bydgoskiej Polonii. Mecz bez większej kibicowskiej historii, dlatego przytoczę Wam jedynie relacje gości z tego spotkania. Kolejny wyjazd z dobrą liczbą na sektorze. Mimo niekorzystnych prognoz pogody zagrażających rozegraniu meczu, w Ostrowie Wielkopolskim pojawiło się pięciuset polonistów wraz z flagami Ultras from Polonia, Blantowcy Sportowcy i Alkofani. Fanatyczny doping na wyjazdach to nasz znak firmowy. Tym razem poprowadził on żużlowców Polonii do pierwszego od siedemnastu lat zwycięstwa w Ostrowie. Po meczu wraz z przybyłymi pod sektor zawodnikami świętujemy wygraną, a następnie w doskonałych humorach wracamy do Bydgoszczy. Mecz zakończony wynikiem trzydzieści trzy do pięćdziesięciu siedmiu. W piątek szóstego czerwca na Kronoplast Arenie w Częstochowie Włókniarz podejmował Spartę Wrocław. Na stadion przyszło pięć tysięcy dwieście kibiców, w tym około dwieście pięćdziesięciu Spartan. Był to mecz pełen skandalów i kontrowersji, a pan komisarz toru powinien zostać, moim zdaniem, natychmiastowo zwolniony. Mówię to jako kibic żużla i jeżeli ktoś się nie zgadza z moją opinią, zapraszam do konstruktywnej i merytorycznej dyskusji w komentarzach. Dodatkowo dostałem ciekawe zdjęcie od jednego z obserwujących na Instagramie. Swoją drogą zapraszam do obserwacji. Podobno ci młodzi fanatycy nawet podchodzili pod płot klatki gości i byli przepędzani przez ochronę. Mecz zakończony niepełnym zwycięstwem Włókniarza Częstochowa czterdzieści sześć do trzydziestu jeden. Tego samego dnia na Stadionie Miejskim w Rybniku R O W pojechał z Falubazem Zielona Góra. Na trybunach zasiadło osiem tysięcy siedemset kibiców, W tym około stówka Falubazu i Odry Wodzisław. Mecz bez żadnej kibicowskiej historii, a samo spotkanie zakończyło się zwycięstwem Zielonogórzan pięćdziesiąt trzy do trzydziestu sześciu. W niedzielę ósmego czerwca na stadionie imienia Edwarda Jancarza w Gorzowie miejscowa Stal pojechała z G K M-em Grudziądz. Gospodarze tak relacjonują ten mecz na swoim facebookowym profilu. Co to był za mecz? Emocje od pierwszego do ostatniego biegu. Zwyciężamy z drużyną Grudziądza pięćdziesiąt do czterdziestu. Zawodnicy na torze nie zawiedli. Na trybunach doping średniej klasy jak na nasze możliwości, lecz momentami włączał się cały stadion. Wszyscy na Jancarza, wszyscy na żółto. Gorzowianie w bardzo słabej liczbie moim zdaniem tego dnia prezentują oprawę składającą się z transparentu o treści wierni tym barwom oraz żółto-niebieskich machajek. Jeżeli chodzi o kibiców gości, to niestety dalej ciąży na nich zakaz wyjazdowy, ale w Gorzowie oczywiście się pojawili. Kolejny wyjazd na zakazie i kolejny raz próbujemy wejść na sektory gospodarzy. Niestety bez skutku. Pomimo próby ogarnięcia nam biletów przez Stal. Dzięki. Dopingujemy pod stadionem w jakieś sześćdziesiąt osób. Polski żużel dla kibiców. Stępniewski, ty wiesz co. Podsumowanie skończymy sobie w Toruniu, gdzie na Motoarenie Apator jechał z Lublinem. Na stadion przybyło czternaście tysięcy kibiców, w tym około czterysta trzydziestu koziołków. Dużo się działo na tym meczu, więc aby opisać wam ten dzień, posłuży się relacją Apatora Toruń. Tydzień po tygodniu przyszło nam rywalizować z lubelskim Motorem. Po zeszłotygodniowej porażce na torze i napince Lubelaków na trybunach byliśmy żądni rewanżu. Stadion wypełnił się kompletem kibiców. Nasz młyn także wypchany po brzegi. Wywieszamy osiem flag i jedziemy z dobrym dopingiem już na kilkanaście minut przed rozpoczęciem spotkania. Na prezentacji honorujemy najbardziej zasłużoną postać w historii toruńskiego żużla, Jana Ząbika. Sektorówka o wymiarach dwadzieścia cztery na dwanaście metrów przedstawia pana Janka z lat młodości na jego ukochanym żółto-niebiesko-białym tle. Całość wieńczy transparent. Urodzony, by kochać żużel. Cały czas głośno dopingujemy, a momentami przyłącza się cały stadion. Lubelacy bez oprawy. Ich doping niesłyszalny. Mają kilka flag. Tracą sporo szali na naszą rzecz. Pokłosie napinki sprzed tygodnia. Zawodnicy wygrywają mecz w stosunku czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Chociaż gdyby nie błąd sędziego, nasze zwycięstwo byłoby znacznie wyższe. Po meczu zawodnicy podchodzą pod młyn, dziękując nam za doping, a razem z nimi legendarny Jan Ząbik, który nie krył wzruszenia dzisiejszą oprawą. Pan Janek leci z nami Szkocję i razem z zawodnikami głośno odpowiada na pytanie kibiców, kto wygrał mecz. A już za dwa tygodnie derby. Wszyscy do Grudziądza.
Chciałbym dodać jeszcze moją personalną opinię na temat tego meczu. Ultra Familiares leci bez skrupułów w tym sezonie i moim zdaniem ta oprawa plus jeszcze zdjęcie pana Jana na jej tle jest definitywnie pretendentem do miana oprawy roku. I nie, nie jestem kibicem Apatora. Jeżeli chodzi natomiast o kibiców z Lublina, to chciałbym się odnieść do tego zdjęcia. Moim zdaniem posiadanie takiego szalika, będąc kibicem Speedway Lublin, jest po prostu głupie. Widziałem kiedyś jeszcze kogoś z szalikiem Antyfalubas. Uważam, że ci kibice nic nie znaczą na polskiej scenie i takie szaliki są po prostu śmieszne. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na ten temat i jeżeli są tu jacyś kibice z Lublina, to zapraszam do komentowania. Mecz zakończony wynikiem czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch.